Szanowni Państwo, zacznę od usprawiedliwień. Wybaczcie Państwo moją fizyczną nieobecność, ale od dłuższego czasu naprawdę mam ogromną niechęć do upubliczniania własnej osoby i do wszelkich form autopromocji. Także niezborność wypowiedzi, bo w założeniu ma ona być prosta, bez kartki, bez wyuczonego na pamięć tekstu, ale naprawdę bardziej z serca niż z rozumu. I naprawdę chciałem najserdeczniej podziękować członkom kapituły, Towarzystwu Patriotycznemu i tym wszystkim, którzy przez choćby swój wdowi grosz, albo aż przez swój wdowi grosz przyczynili się do tego, że takie nagrody honorujące tym, którzy wedle oceny państwa przyczynili się, czy to uczynili coś dobrego dla kultury narodowej, są możliwe. Szczególnie czuję się zaszczycony tym, że znalazłem się w gronie osób, które podziwiam za to, że ich twórczość jest tożsama z ich postawami życiowymi, że należą do tej nie tak licznej grupy pływaków, którzy płyną pod prąd, nie z nurtem głównym, nurtem dziejów, którzy potrafią znaleźć w sobie no, tyle osobistej odwagi, żeby przeciwstawić się właśnie temu wszystkiemu, co kusi. A kuszą, jak wiadomo, konfitury, nawet okruchy z pańskiego stołu. Są to wszystko innominaci, laureaci państwa nagrody są naprawdę osobami, które budzą mój najwyższy szacunek i czuję się nadzwyczaj pochlebiony tym, że Państwo znaleźliście jakieś podobieństwo w moim życiu, w mojej twórczości do tych właśnie osób. Pewnie, bo w sumie myślę, że dla kultury narodowej najważniejsza jest różnorodność, a największym wrogiem różnorodności jest wszystko, co ją hamuje, tłamsi i tłumi. Tak, kiedyś była to komunistyczna cenzura, dzisiaj jest to poprawność polityczna. Każdy z nas, kto próbował lub płynie pod prąd, przeżywa chwilę zwątpienia. Wątpi, czy jego głos jest słyszalny. Przychodzi mu na myśl opowieść o Głosie wołającego na puszczy, choć słowa mojego patrona Jana Chrzciciela chyba nie do końca zostały dobrze zinterpretowane. Ja w takich chwilach bronię się lub pomagam sobie takim dziwnym cytatem, wersem, który odnalazła moja żona w jakimś tekście z dalekiej Azji, a chciałem go zadedykować wszystkim mi bliskim i Państwu na tej sali. A brzmi on tak. Krzyk samotnego rybaka nie może zatrzymać fali tsunami, ale może ostrzec sąsiadów. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz dziękuję.